Witamy Państwa i zapraszamy na spotkanie towarzyskie, w którym jednak atmosfera już w tej chwili jest mocno podgrzana, bowiem obie strony zainteresowane są zwycięstwem.
Zdecydowanie tak, to bardzo walczni zawodnicy, zaangażowani w to, co robią, powinni przyjść obejrzeć kawałek dobrej piłki. Rywale zupełnie sobie z nim nie radzą. Przez moment nie wiadomo było, kto to przejmie, ale już wszystko jasne. Widać ogromną determinację w grze tego zawodnika. Ledwo powstrzymali ten atak. I obrońca wybija to bez wahania. Perea. Wspaniałe umiejętności tego piłkarza. Bramkarz ryzykował solidnego kopniaka, ale pokazał, że odwaga w meczu popłaca. Wybija bramkarz. Ten chłopak wie, jak grać głową.
Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak.
We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout.
Perea. Rzut rożny. Powinien dośrodkowywać na pole karne. Bardzo dobrze tam walczyli o tę piłkę. Perea. To jest faul. Rzut wolny. Bardzo ładnie w obronie. Hernando Torres. Wspaniale prowadzi piłkę. Ach, niewiele brakowałoby do szczęścia.
Muszę powiedzieć nawet, że szkoda mi go. Miał przecież dobrą okazję i do niedawna dobrą walkę.
Thiago. Dobrze w obronie. No było to może na pograniczu faulu, ale odzyskał piłkę. Przy piłce Drogba. Hernando Torres. Wywalczył rzut wolny.
Sam pewnie byłbym w stanie uderzyć z tego miejsca.
Teraz Kol. Dobrze przejął przed pole karne.
No znakomicie wyczuł intencje rywala. Fernando Torres. Świetnie teraz. Znakomicie teraz zagrał. Ważne to wejście.
Still ain't got my marbles, but I got these beats banging out the back of my toy car.
Lampard. Ashley Cole.
Hey, yo, I'm eating Fun Dip right now. Not giving a fuck.
A teraz przy piłce Drogba. Powinni wykorzystać tę sytuację. Szczerze powiedziawszy, to było słabe podanie. No, trochę szczęścia przy tym podaniu. Nic tam nie było. Wspaniale mija przeciwników. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Faul w polu karnym i oczywiście będziemy mieli jedenastkę, ale powinna też być kartka. Bezpardonowy atak od tyłu. Przepisy FIFA w tej kwestii są jasne. Zawodnik będzie musiał opuścić boisko. Dostał czerwoną kartkę. Wykorzystany karny. A teraz Lampard. A teraz Drogba. Fernando Torres. No i mamy bramkę.
On wszystko widzi. Mógł przecież posłać piłkę w górny róg, ale zauważył, że w dolnym rogu jest wystarczająco dużo miejsca i tam skierował strzał. Wspaniała bramka.
A więc mamy remis. Spotkanie nam się wyrównało. Dobrze przyjął. Co teraz? Ach, blisko! Ależ bramka!
Bardzo mądrze, przytomnie, lekko tylko musnął piłkę i skierował ją w dolny róg, właściwie bez wysiłku.
Mówią, że nie potrafi strzelać tą nogą, a jednak, proszę zobaczyć, w powtórce zdobywa bramkę. Wybicie. Fernando Torres. Uwaga, szansa. Ma tam kilku partnerów z przodu. Wybicie.
No jest przy piłce wysokość pola karnego i co zrobi? Bramkarz spokojnie pozwala piłce opuścić boisko.
Ja myślę, Darek, że trener nie będzie musiał dodatkowo motywować piłkarzy w przerwie. Wszyscy grają bardzo odpowiedzialnie, znają swoje miejsce i rolę na boisku. Jedyne, co mogłoby im zaszkodzić w drugiej połowie, to zbyt duża pewność siebie i zlekceważenie rywala.
Próbował teraz zaskoczyć bramkarza z daleka. Niestety nie ma gola, choć sam strzał nie był taki zły.
Będę tu bronił napastnika. Zrobił wszystko, co należało w trudnej sytuacji. Otoczony obrońcami musiał oddać szybki strzał i zabrakło mu naprawdę trochę szczęścia.
Bardzo groźny był ten strzał, ale niecelny. Wyczuł intencje rywala. Skuteczna obrona. Strata w takim miejscu może być tragiczna w skutkach. Wywalczyli aut. Jago. Diego. Wrzutka w pole karne.
Jak mogło do tego dojść? Skierował piłkę do własnej bramki.
Sędzia nie przerywa gry, nie było powodów. Ślizg ostry, ale bez faulu. Bardzo dobre wejście. Ładnie teraz w defensywie. A teraz przy piłce Drogba. Ach, świetna ta główka. Dobry przechwyt przed własnym polem karnym. Jago. Fernando Torres. Dobrze odebrał. Jest gol!
Teraz już wiadomo, dlaczego niektórym piłkarzom płaci się tak bajeczne sumy. Proszę zwrócić uwagę, jak on znalazł sobie miejsce, jak się ustawił, jak strzelił. To po prostu świadczy o klasie.
Ach, to jest jego dzień. Drugi gol w jego wykonaniu. Ależ ładnie przymierzył. No po tym, co zrobił, można zadać pytanie, czy mamy okulistę na stadionie, bo ktoś go tutaj wyraźnie potrzebuje.
Chyba źle to obliczył, jeżeli w ogóle na cokolwiek liczył.
Fernando Torres.
Broni, ale to jeszcze nie koniec.
Bramkarz ciągle jest w dużych opałach.
Ach, szkoda! Obok słupka.
Nie może uwierzyć, że nie wykorzystał tak dobrej okazji do zmiany wyniku Fernando Torres.
No ciekaw jestem, czy się utrzyma przy piłce. Ładne wznowienie przez bramkarza ręką. Jago. Udane zagranie. Fernando Torres. Było ich tak wielu w polu karnym, że któryś z nich musiał go w końcu powstrzymać. Teraz czekamy na dośrodkowanie. Wysokie dośrodkowanie. Ależ pressing! Odzyskują piłkę. No i wracają do rywalizacji po tym golu.
Imponujący strzał, górny róg i bramkarz bez szans.
To się nas bardzo walecznie. To był podręcznikowy wślizg. Bez wątpienia szczęście teraz pomogło. Dobra, płynna gra. Można powiedzieć siła złego na jednego. Fernando Torres. Ma sporo miejsca. Odbija palcami, ale piłka w grze. Jest tam kilku piłkarzy w polu karnym, którzy mogą stworzyć zagrożenie. Bramkarz wyjaśnia sytuację. Przejęli piłkę. Przejmują teraz piłkę. Rozbiegają się partnerzy. Gol! Szaleństwo na trybunach!
To jest zawsze coś niezwykłego. Gol w doliczonym czasie gry.
Czy ta bramka, którą widzieliśmy, przesądzi o zwycięstwie? Niewiele czasu do końca spotkania.
I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Perea. Zespół wygrał bardzo wyrównane spotkanie.